Witam Was ponownie. Dzisiaj na warsztat wjechał, wjechały zawiasy. Wytłumaczę, czy jest sens przepłacać do firmowych, mniej firmowych. No i tyle. I zaczniemy od czego? Zaczniemy od zawiasu zwykłego, tak zwanego bez cichego domyku. Słyszycie, one tak klackają. Zawias z cichym domykiem. Tu jest firmy Blum. Tu mamy G T V. Też, zobaczcie, z cichym domykiem. Podobnie się zamyka. I co? Różnica między nimi optyczna. Za dużo się nie różnią. Ten spowalniacz ma zamontowany blumowski tutaj w środku, a G T V ma schowany. O, tutaj taki siłowniczek, widzicie? Obydwa te zawiasy posiadają tak zwane ściąganie frontu, czyli że zawias idzie odpiąć od prowadnika. Jest tu taki tu strzałeczka na Blumie jest. Trzeba go tu wpiąć w tą prowadniczkę i zaczasnąć i wtedy jakbyście, nie wiem, coś potrzebowali półkę wymienić, nie musicie drzwi odkręcać tutaj od boku, tylko po prostu ściągacie. G T V też to posiada. Ściągamy. Tu ma takie haczyki i wpinamy. Cena. No Blum jest droższy. Nie jest jakoś najle-, najdroższy. Są jeszcze hetiszki, które są dużo droższe. Ale między Blumkiem a G T V-em no jest dość spora różnica. Czy warto dopła-, dopłacać do tych? Jedni mówią, że warto, bo to niemieckie, a niemieckie to najlepsze. Powiem tak, ja ostatnimi czasy robię na tych G T V-ach. Sprawdzają mi się. Szczerze, nie miałem jeszcze żadnej reklamacji na niego, a już dość chwilę je montuję. Dobra, teraz wiercenie pod zawiasy. Możecie sobie kupić taki mały przyrządzik plastikowy. Jeżeli chcecie sami sobie to wiercić, nie zlecać, przystawiacie ten przyrząd po prostu do boku płyty.
Bierzecie sobie cienki markerek i odznaczacie w otworze. I tu macie centralny punkt naszego wiertła, tak? Czyli naszego szpica. I wiercimy. Nie bez miarki, wiadomo, można, a nie trzeba. I teraz między G T V-em a Blumem. Jak będziecie wiercić, to G T V wymaga o milimetr mniej. Do Bluma musicie ponad milimetr, taki półtora, wybrać więcej. Bo tu ma ten mechanizm cały i po prostu wymaga głębszego wiercenia, żebyście wiedzieli z praktyki. W Blumie jeszcze jest coś takiego, niektórzy nawet nie wiedzą, że takie coś posiada. Jest tu taki, widzicie, taki, mm, taki o, plasticzek. Po co on jest? To jest blokada. Możecie ten cichy domyk wyłączyć po prostu. Dajecie na dół, pstryk i go nie ma po prostu. On tam zostaje i działa on wtedy jak widzicie zwykły zawias. Pstryk do góry, to wróciło. Kiedy się to stosuje, kiedy się go wyłącza? Jeżeli macie fronty na przykład takie malutkie, o, taki malutki, dacie dwa takie zawiasy z cichym domykiem i po prostu te drzwi wam się nie chcą zamykać. I wtedy wyłączacie na jednym zawiasku sobie i wtedy wam domyka. Więc ten niestety tego nie posiada, ale cena jest naprawdę dużo mniejsza, a sprawdza się. Przetestujcie sobie na przykład, nie wiem, na dwu... kupcie sobie cztery na próbę. Nie wiem, ten kosztuje, no nie chcę strzelać, ale no sto procent na, na pewno jest różnicy między nim, bo Blum ma jeszcze to do tego, że osobno płacisz za prowadnik, osobno za zawias, a tu macie cały w komplecie. Jeszcze G T V jeszcze ma coś takiego, że później sobie ma taką zawleczkę, zawleczkę, zatyczkę, że sobie wkręty schowacie, jest bardziej estetycznie. I jeszcze tutaj na wkręty ma taką małą, o, sobie chowacie, jak to mówiąc, wszystkie wkręty, jest tak estetycznie, nie?
No i co? Regulacja. No regulacja tu jest. Chodzi tutaj przód, tył. Po staremu tutaj jest, że popuszczasz i ten prowadnik jeździ przód, tył, a tutaj jest na takim mimośrodzie, że wam to nie wypadnie. Jak będę robił szafkę, montował te zawiasy, pokażę wam, do czego wszystkie te śrubki, jak to mówiąc, służą. I ważne jest właśnie, żeby ten prowadnik dobrze wskoczył w tą tutaj śrubkę, która nam reguluje odstęp między drzwiami. Ale to będzie następny film, regulacja, co, jak. I tak, na razie dzięki. Macie pytania, to napiszcie. Wszystko wam wyjaśnię. Bez problemu. To na razie, dajcie suba, lajka.